Witam Was, moi drodzy, jestem uśmiechnięta, bo jest właśnie koniec roku szkolnego i myślę, że wszyscy, którzy to oglądają, którzy jeszcze do szkoły chodzą, to też są bardzo szczęśliwi, że już koniec tego roku, bo nie znam osoby, która nie cieszyłaby się na wakacje. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, o który się Was pytałam i wiecie o tym, jeśli obserwujecie mnie na Instagramie. Na story się Was pytałam, czy chcecie porównanie książki Trzy kroki od siebie do filmu, czyli do ekranizacji tej książki, czy do Gwiazd naszych wina, tak jak dużo osób mi pisało, że tak właśnie powinnam zrobić. Ale że różnica była naprawdę bardzo, bardzo niewielka, ja stwierdziłam, że nagram to jakby w dwóch częściach i pójdę po prostu na kompromis, nagram i tą, i tą odsłonę jakby tej recenzji. Czyli na początku powiem Wam o różnicach albo podobieństwach pomiędzy książką a filmem, a potem przejdę do porównania tej książki do Gwiazd naszych wina. Główna bohaterka tej książki, Stella, jest chora na mukowiscydozę i ona jest bardzo obowiązkowa w swoim leczeniu. Jest niemalże perfekcjonistką, ona chce wszystko zrobić jak najlepiej, żeby żyć jak najdłużej, żeby dożyć do przeszczepu płuc, żeby po prostu jak najdłużej na tym świecie zostać, żeby też jak najlepiej się czuć w trakcie przebiegu tej choroby. Ona sobie tak właściwie już sama, nie to, że dawkuje leki, ale ma u siebie w pokoju wózek z lekami, wie, o których porach musi te leki brać, o których jaką terapię stosować, kiedy pójść na gimnastykę, po prostu ma wszystko pod linijkę. Zresztą ona ma cały plan, po prostu ma plan na życie, plan dniowy, plan tygodniowy, jest po prostu takim typem osoby, która musi mieć wszystko pod linijkę, musi mieć wszystko zaplanowane. I ten jej porządek zaburza Will, nowy chłopak, który się pojawia na jej oddziale, też chory na mukowiscydozę i on ma tak potocznie mówiąc wyrąbane w to swoje leczenie. Już naprawdę nie obchodzi go to, czy będzie zdrowy, czy chory, jak się będzie czuł, ponieważ on się zaraził, czy został zarażony, nie wiem do końca jak to wygląda, taką bakterią, przez którą został automatycznie wykreślony z listy oczekujących na przeszczep płuc. Także on całkowicie stracił nadzieję i tak właściwie jedyną osobą, która ma nadzieję jeszcze jakąś, że uda się, że jakaś tam eksperymentalna terapia na niego zadziała, jest jego matka, która strasznie go denerwuje w tym wszystkim, bo on wie, że wiele czasu mu nie zostało, chciałby korzystać z tego życia jak najlepiej, a to, że jego matka ciągle go przesuwa do innych szpitali, strasznie mu przeszkadza, jest do niego strasznie niewygodne, więc zresztą on mówi otwarcie, że skończy 18 lat i po prostu wychodzi z tego szpitala, że będzie korzystał po prostu z życia, dopóki z tego życia korzystać może, dopóki jeszcze po prostu na tym świecie jest. Jak już powiedziałam, Stellę to strasznie denerwuje, ponieważ już po jednym spotkaniu z nim, po krótkiej rozmowie, ona stwierdza, kurde, zależy mi na tym chłopaku, zależy mi, żeby on żył, także niech on się weźmie za siebie. Zresztą to samo mówi, organizuje jakby swoją terapię tak, żeby robić wszystko równocześnie z nim, żeby razem łykali leki, żeby po prostu razem chodzili na te wszystkie gimnastyki, zajęcia ponieważ po prostu zależy jej na tym, żeby on trzymał się tego programu, mimo że wie, że on jest tą bakterią zarażony. Bohaterowie jednak, mimo że wytwarza się pomiędzy nimi pomału uczucie, nie mogą się do siebie zbliżać na mniej niż 3 kroki, tak jak mówi tytuł tej książki, ponieważ osoby, które są chore na mukowiscydozę, mogą siebie nawzajem zarażać jakimiś bakteriami, które po prostu mogą doprowadzić do ich śmierci. Jeszcze dodatkowo Will ma tą taką bakterię, przy której gdyby zaraził ją Stellę, no to ona by po prostu też została wykreślona z tej listy do przeszczepu i umarliby oboje. Więc oni jakby trzymają tą odległość, ale no jednak z przebiegiem książki jest im coraz trudniej tą odległość trzymać. Właśnie z tego względu, że no wytwarza się pomiędzy nimi uczucie, uczucie bardzo silne i pomyślcie sobie po prostu, właśnie to jest dla mnie taki najstraszniejszy aspekt tej książki, tej historii, że osobę, której się zakochujecie, którą pomału kochacie, nie możecie jej nawet dotknąć, bo zwykły dotyk może przenieść te bakterie, które mogą doprowadzić do śmierci obu stron. Pomału zacznę się przesuwać już w stronę porównania tej książki do filmu i powiem Wam tak, czytając tą książkę miałam co chwilę takie uczucie, że kurde, coś mi tutaj nie pasuje. Jakby miałam wrażenie, że historia się dzieje za szybko, że jest zbyt mało opisów, że te opisy są tak na siłę. Tak czytam i myślę, kurde, to jest jakby taki rozszerzony scenariusz, że tak właściwie ta historia była taka sucha. Może dlatego ona mnie nie poruszyła, nie wiem, ale jakby czytając tę książkę myślałam, że kurde, ta książka musiała być świetnym materiałem na scenariusz, na film, więc na pewno film będzie dużo lepszy. I nie pomyślałam oczywiście o tym wcześniej, ale przed obejrzeniem filmu weszłam w internet i się okazało, że ta książka została napisana na podstawie scenariusza. Nie na podstawie bezpośrednio filmu, ale na podstawie scenariusza właśnie do tego filmu Trzy kroki od siebie. Tak więc dla mnie wszystko stało się jasne, że dobra, teraz rozumiem, czemu ta książka była taka, a nie inna. I jeśli chodzi o film, bardzo mi się on podobał. Myślę, że aktorzy zostali świetnie dobrani, zresztą też zostało świetnie wszystko odegrane. Znowu miałam problem z tym, że wszystko się dzieje ciut za szybko, ale to może dlatego, że już byłam jakby świeżo po książce, bo tak właściwie w ten sam dzień skończyłam książkę i obejrzałam film, więc może dlatego to mi przeszkadzało. I jakby powiem Wam tak, jeśli obejrzeliście film, który niedawno był w kinach, to myślę, że ta książka Wam się bardzo spodoba, z tego względu, że jest tutaj kilka takich scen, które nie zostały umieszczone w filmie, ale zostały umieszczone w scenariuszu. Na takiej zasadzie, że na przykład jak oglądamy czasem na YouTubie wycięte sceny z Harry'ego Pottera, to na tej zasadzie właśnie ta książka została napisana, że zostało w niej umieszczone po prostu wszystko. I żadna scena nie została wycięta, tak jak z filmu, na pewno niektóre sceny zostały wycięte. Także tą książkę w formie takiego dopełnienia sobie filmu, dopełnienia sobie seansu, polecam Wam serdecznie. Samej książki nie za bardzo, bo jednak, tak jak mówię, mi coś w tej historii brakowało, czytając tą książkę. Ona jakby nie była pełna, bo jednak te wszystkie uczucia są wypisane na twarzach aktorów, jak oni grają i tego już nie można opisać w książce, także bardziej Wam, myślę, polecam film i potem czytanie książki w ramach dopełnienia. Zgrabnie przechodzimy do porównania tych dwóch książeczek, czyli Gwiazd naszych wina i Trzy kroki od siebie.
I ja już Wam z góry powiem, bo jakby czuję się w obowiązku Wam z góry powiedzieć, że nie uważam, że ta książka była lepsza od Gwiazd naszych wina. Zresztą myślę, że już domyśliliście się tego po pierwszej jakby części filmiku, w której mówiłam Wam, że książka po prostu do mnie nie przemówiła. A Gwiazd naszych wina kocham całym serduszkiem. Kocham zarówno film, jak i książkę. Dla mnie to jest po prostu świetna, pełna historia. I właśnie jeśli chodzi o porównanie takie fabularne, to Gwiazd naszych wina było dużo pełniejsze, dużo więcej się tutaj działo, dużo lepiej były opisane uczucia, historie bohaterów, po prostu lepiej się mogłam w nich wczuć. To wszystko nie było takie suche, tak jak po prostu czułam, że to było suche w Trzy kroki od siebie. Historie Stelli i Willa i Hazel i Augustusa są według mnie całkowicie inne, bo to, że łączy ten wątek choroby, to w ogóle jakby nie sprawia, że one są podobne według mnie. To jest jakby taka jedyna wspólna rzecz, która je łączy. Nie wiem, tak mniej więcej na tej samej zasadzie, co po prostu książki o wampirach. Także jakby nie czuję się i na siłach, i kompetentna, żeby po prostu porównywać Wam te książki pod względem fabularnym. Jeśli chodzi o to, co wiele osób mi mówiło i co też słyszałam, że Gwiazd naszych wina w porównaniu do Trzy kroki od siebie to jest taka gloryfikacja tej choroby, że w ogóle się na nią nie zwraca tak bardzo uwagi. Ja się w ogóle z tym nie zgadzam, bo to, że akcja Trzy kroki od siebie dzieje się w krótszym odstępie czasu i tylko w szpitalu, a akcja Gwiazd naszych wina dzieje się w różnych miejscach nawet na świecie i w dłuższym odstępie czasu, to jakby w ogóle nie jest wyznacznikiem tym, jak ta choroba została tutaj ukazana w tych obydwu książkach i to, czy była gloryfikowana, czy nie. Bo jednak uważam, że w Gwiazd naszych wina ta choroba też jest pokazana, jest pokazana dobrze, też jest pokazana, jak po prostu wiele rzeczy choroba może zabrać. Jak ona jest trudna zarówno dla bohaterów, jak i dla ich rodziny. Także w ogóle nie zgadzam się z tym, że występuje tutaj gloryfikacja, bo nie wiem, komuś się nie podoba może to, że bohaterowie mogli się do siebie zbliżać, że się w sobie zakochali, że przeżywali różne przygody razem. No, nie rozumiem jakby tego w ogóle, bo jakby ja nie wiem, o co chodzi osobom, które tak mówią, ponieważ chore osoby też mają prawo do tego, żeby korzystać z tego życia tak, jak mogą. I to, że Stella i Will nie mogli tego robić tak, jak robili to Augustus i Hazel, no to to już jakby jest kwestia choroby i rodzaju tej choroby, a nie tego, jak ona jest ukazana, czy jest gloryfikacja, czy nie. Jeśli Augustus i Hazel przeżywają razem jakieś przygody, zakochują się w sobie, mogą siebie dotykać, to jest dla Was wyznacznikiem tego, że to jest gloryfikacja tej choroby, no to... No i nie zgadzam się z tym w ogóle. Zgadzam się z tym oczywiście, że to jest dramatyczne i tak jak Wam już powiedziałam, że Stella i Will nie mogli się dotknąć, to jest dla mnie coś strasznego, bo jakby wszystkie relacje międzyludzkie opierają się na dotyku. Już nie chodzi mi nawet o pocałunek, o zwykły dotyk może skończyć się dla nich śmiertelnie i ja to rozumiem.
Ale jeśli czytaliście Gwiazd naszych wina, to wiecie też, że choroba odgrywa tutaj dużą rolę i też jest dramatyczna po prostu. To nie jest też jakaś tam sielanka, że Boże, zakochali się w sobie i teraz mają razem jakieś przygody, pewnie któryś z nich umrze na końcu, ha ha ha, nie no, po prostu fajna historia o chorobie, no. Jednak musimy rozdzielić trochę, czy chcemy czytać o chorobie, stricte o chorobie, czy chcemy jeszcze coś więcej znaleźć w tej książce, bo jeśli autor w tym przypadku nie opisuje tylko choroby jako tylko choroby, tylko skupia się na innych wątkach, no to dla mnie to jest nawet na plus, bo ludzie, którzy są chorzy, nie myślą tylko o tej chorobie, bo chcą po prostu korzystać z życia. Także ja jestem obiektywna w tej kwestii, bo mimo że kocham Gwiazd naszych wina całym swoim serduszkiem, to Trzy kroki od siebie też mi się podobały, nie tak bardzo, ale właśnie z tych względów, które Wam wymieniłam. Więc jeśli chcecie czytać po prostu o chorobie, o tym przebywaniu w szpitalu, o tym, jak to po prostu całe leczenie wygląda, to przeczytajcie Trzy kroki od siebie, one na pewno bardziej będą Wam się podobać. Będzie Wam się podobało to, że inne wątki są po prostu na drugim planie. A jeśli chcecie po prostu historię z chorobą w tle, w której choroba też jednak występuje i gra dużą rolę w życiu bohaterów, to przeczytajcie Gwiazd naszych wina, ponieważ mimo że cała historia nie kręci się wokół choroby, to mimo wszystko ta choroba jest fundamentem tej historii, ponieważ ogranicza wiele działań bohaterów i determinuje ich myśli i to, co robią. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, taka recenzja porównawcza, bym powiedziała, może nie analiza porównawcza, ale taka recenzja, że taka forma po prostu Wam odpowiada. Mam nadzieję, że za bardzo się tutaj nie rozwinęłam, że się nie nakrzyczałam za bardzo, że po prostu zrozumieliście to, co miałam Wam do przekazania. Dajcie mi koniecznie znać, jakie Wy macie odczucia zarówno wobec tej książki w porównaniu do filmu, jak i tej książki w porównaniu do Gwiazd naszych wina oraz po prostu jaką macie opinię na temat tych książek z wątkiem choroby. Ja życzę Wam miłego dnia, niektórym miłych wakacji i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. Do zobaczenia!